Jarek Ratajczak, witam Państwa w telewizyjnym magazynie komunikacyjnym, a dzisiaj kilka godzin spędzimy wspólnie z patrolem Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Wojewódzkiej Policji we Wrocławiu. Witam, dzień dobry, witam serdecznie.
Dobry.
I przekonacie się Państwo, jak kierowcy jeżdżą po autostradowej obwodnicy Wrocławia. Zapraszam.
Kierowcy traktują autostradową obwodnicę Wrocławia jako odcinek doświadczalny. No i próbują sobie, ile maksymalnie wyciągają ich pojazdy. Ostatnio mieliśmy przykład samochodu Porsche, gdzie kierowca po zatrzymaniu do kontroli stwierdził, że chciał spróbować, ile jego pojazd wyciąga. No, udało mu się 231 km na godzinę. Ten test kosztował go mandat w wysokości 500 zł i przypisane zostało do jego konta 10 punktów karnych.
Kolejny poważny błąd kierowców na autostradowej obwodnicy Wrocławia to jazda środkowym pasem.
Kierowcy nie stosują się do ruchu prawostronnego, przemieszczają się najczęściej lewym pasem lub środkowym pasem. I tak wjeżdżają na autostradową obwodnicę Wrocławia i jadą sobie cały czas tym pasem, który zajęli.
Kolejny błąd kierowców na autostradowej obwodnicy Wrocławia to zatrzymywanie się na pasie awaryjnym.
Pas awaryjny na autostradzie służy do trzymania pojazdu tylko w uzasadnionych przypadkach. Mówimy o awarii pojazdu, może to być konieczność wymiany koła, uzupełnienie płynu chłodzącego. Niestety nie możemy zatrzymywać się na tym pasie, aby na przykład zrobić sobie krótką przerwę na odpoczynek, czy też sfotografować most Rędziński albo stadion miejski na Pilczycach.
Jak wysiądziemy z samochodu, mamy na sobie już kamizelkę. Najważniejsza rzecz teraz to jest trójkąt ostrzegawczy. Trójkąt na autostradzie powinniśmy ustawić w odległości 100 metrów od samochodu. Mamy słupek, to oznacza, że mniej więcej mamy 100 metrów od samochodu. Rozkładamy trójkąt i dzwonimy po pomoc. Ale pamiętajmy o tym, że na pomoc powinniśmy czekać nie na pasie awaryjnym, a za barierą ochronną na autostradzie, a tam gdzie jej nie ma, w znacznej odległości od drogi.
Na całej autostradzie A8, autostradzie w ciągu obwodnicy Wrocławia, znajduje się system telefonii alarmowej, czyli kolumny alarmowe SOS. Uczestnik ruchu, kierowca ma do dyspozycji jeden przycisk. W ciągu chwili łączy się z dyspozytorem z Centrum Zarządzania Autostradą. Ono obecnie znajduje się na Węźle Bielańskim przy autostradzie A4.
Tam dyspozytor po chwili rozmowy będzie wiedział, jakie służby ratunkowe wezwać na autostradę. Straż pożarną, policję, pogotowie ratunkowe. Tych kolumn alarmowych na całej autostradzie jest 26. Są ustawione parami dla obu kierunków jazdy, są ustawione co 2 kilometry i będą spełniały swoje zadanie w przypadku niebezpieczeństwa, wypadku czy sytuacji awaryjnej. Cała obwodnica autostradowa Wrocławia objęta jest systemem informacji autostradowej. Nasze Centrum Zarządzania Ruchem na autostradzie ma cały czas podgląd za pośrednictwem kamer na to, co dzieje się na autostradzie w czasie rzeczywistym. Mamy widok na główny ciąg autostradowy, a więc w momencie, kiedy jakiś pojazd będzie miał awarię, zdarzy się wypadek, nasi pracownicy w Centrum Zarządzania Ruchem będą to widzieli i również będą mogli reagować. System kamer monitorujących autostradę służy również do ochrony przed kradzieżą całej elektroniki, za pośrednictwem której wyświetlane są znaki zmiennej treści nad autostradą.
Warto pamiętać, że nad bezpieczeństwem na autostradowej obwodnicy Wrocławia czuwa specjalny patrol policji.
Nad bezpieczeństwem na autostradowej obwodnicy Wrocławia czuwają policjanci z Komendy Wojewódzkiej we Wrocławiu z plutonu autostradowego. Pełnią tu służbę 24-godzinną, gdzie odbywa się to pojazdami oznakowanymi i nieoznakowanymi, więc warto przestrzegać te przepisy, bo zawsze z nami się tu można spotkać.
Wszystko wskazuje na to, że takich dróg będziemy mieć w Polsce coraz więcej i bardzo dobrze. Warto już teraz nauczyć się z nich korzystać. Zapraszam Państwa na kolejny odcinek telewizyjnego magazynu komunikacyjnego. Do zobaczenia.